Kolejny projekt uchwały według druku 2166 zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu do projektu uchwały według tego druku minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Proszę o składanie poprawek w zakreślonym terminie do przewodniczącego prowadzącego obrady. Ustalenie rozkładu godzin pracy krakowskich aptek ogólnodostępnych w 2015 roku. Bardzo proszę, projekt prezydenta. Referuje pan dyrektor marszałek. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie druku 2166, to on utrzymuje rozkład godzin pracy aptek ogólnie dostępnych taki, jaki obowiązuje w roku, czy do końca roku bieżącego kalendarzowego i taki wynika również z projektu niniejszej uchwały na rok 2015, a więc apteki jednozmianowe w dni robocze od godziny 9 do 16, a dwuzmianowe od godziny 8 do 20. W soboty, jeżeli chodzi o jednozmianowe apteki, te, które będą pracowały w co drugą sobotę od 8 do 14, a dla dwuzmianowych od 8 do 14 w każdą sobotę. Natomiast jeżeli chodzi o dni przedświąteczne, to rozkład godzin pracy jest od 8 do 14. Jeżeli chodzi natomiast o apteki pracujące w systemie całodobowym, które w pełnym zakresie usług farmaceutycznych udzielają świadczeń dla mieszkańców, to w porównaniu z rokiem bieżącym i z tym rozkładem, który w tym roku do końca roku kalendarzowego bieżącego obowiązuje, tych aptek będzie całodobowych o dwie więcej. Ten projekt został zaopiniowany pozytywnie przez samorząd aptekarski, Okręgową Radę Aptekarską w Krakowie oraz przesłany do konsultacji wszystkich dzielnic miasta Krakowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W tej sprawie nie mamy opinii. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek ani autopoprawek. Głosowanie w bloku głosowań.